Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku z cyklu Sniper Elite cztery Poradniki. Moi drodzy, w tym poradniku chciałbym pokazać wam, jak możemy osiągnąć wyzwanie Heil, jeszcze się zobaczymy. Wyzwanie Heil, jeszcze się zobaczymy jest dostępne na misji Cel Führer i zgodnie z opisem tego wyzwania musimy zabić Hitlera w walce wręcz, nie tracąc swojej przykrywki. Na pierwszy rzut, rzut oka może się wydawać, że wyzwanie to jest dość trudne, z tego względu, że faktycznie gdybyśmy chcieli wykonać je w taki naprawdę profesjonalny sposób, czyli najpierw wybijając ochronę Führera, a dopiero potem zajmując się nim samym, może stanowić to dla nas pewne problemy. Jednak okazuje się, że wyzwanie to można wykonać w o wiele prostszy sposób i ten sposób będę chciał Wam pokazać w tym poradniku. Moi drodzy, żeby wykonać to wyzwanie, oczywiście wybieram misję Target Führer. Poziom trudności łatwy, to jest akurat tutaj dość istotne, dlatego że ochrona może nas, nas Führera dość mocno obijać. Co jest ważne do zaliczenia tego wyzwania, to to, żebyśmy mieli snajperkę z pociskami wytłumionymi. To jest bardzo istotne. Jeśli taką snajperkę mamy, to możemy przechodzić do rozgrywki. Priorytetem po rozpoczęciu misji jest to, żebyśmy dostali się jak najszybciej do budynku. I to jest bardzo ważne, dlatego że jeśli spóźnimy się, to Führer minie już punkt, w którym możemy go w ukryciu zabić, dlatego musimy się spieszyć.
Have to find Richter and deal with him.
Od razu na samym starcie przeładowujemy sobie pociski na pociski wytłumione. To jest bardzo istotne. Likwidujemy snajpera, który znajduje się na samym końcu na godzinie mniej więcej pierwszej.
Goddamn base is better fortified than Hitler's bunker.
Przechodzimy na stronę prawą. Likwidujemy kolejnego żołnierza, który stoi nam na drodze. Idziemy wzdłuż ścieżki. Kiedy tutaj skręcimy w lewo, będziemy mieli jeszcze jednego. Tego żołnierza także ściągamy z pocisków wyciszonych. Nadal kierujemy się do przodu. Tam widzę, że kilku strażników się zorientowało, ale tak naprawdę nie powinno to stanowić większego problemu, pod warunkiem, że nie zorientował się nasz Führer, tak, w budynku. Mam nadzieję, że nie, ale za chwilkę to sprawdzimy. E, tu na dwunastej może być snajper. Jeśli będzie, likwidujemy go. Jeśli nie będzie się schowie, nie będzie widział e, nas, to w tym momencie możemy jeszcze, mm, możemy jeszcze po prostu przelecieć na prawo i dopiero później po lewej stronie go mm, ściągnąć. O, proszę bardzo, ale powbijały mi dodatki. E, po prawej stronie, kiedy skręcamy, napotkamy na dwóch strażników. Tych strażników także likwidujemy. Jednego, drugiego, lecimy na lewą stronę.
No i teraz, jeśli nie zlikwidowaliśmy snajpera wcześniej, to jest ten moment, w którym możemy go, nawet musimy go zabić. Kierujemy się na dach, no i moi drodzy, kierujemy się do budynku. I teraz tak, bardzo ważne jest to, żeby Führer nie wykrył naszej obecności do momentu, ani obecności tego, że coś się dzieje w ogóle, tak? Czyli nie było oznaczone na żółto do momentu, kiedy wykonujemy to wyzwanie. Tutaj zeskakujemy sobie na dół. Führera widzimy, także nie musimy nawet skupiać się na jego oznaczaniu. Tutaj możemy sobie podbiec. Pamiętajmy tylko o tym, żeby podbiec na kucka, ponieważ jeśli byśmy biegali, no nie jestem pewny, czy strażnicy by tego nie usłyszeli. Tu jeszcze sobie możemy śmiało, śmiało podbiec. I teraz tutaj zeskakujemy. Z tym tylko, że nie zeskakujemy normalnie z rusztowania, dlatego że zeskoki z dużej wysokości również alarmują strażników, tylko zjeżdżamy po rurze. No i moi drodzy, czekamy na naszego Führera. Możemy sobie go jeszcze dodatkowo oznaczyć, żeby był widoczny. Führer, tutaj możemy sobie śmiało podejść. Führer nas na pewno nie zobaczy, ale można zobaczyć ten strażnik. Więc jeśli on by się obrócił w naszą stronę, to byśmy musieli się z powrotem wycofać, tak? O właśnie, tak jak widzicie. Führer ślepy nie widzi, ale strażnik jest czujny. A kiedy on sobie już pójdzie, śmiało możemy podejść do przodu. Moi drodzy, wyzwanie polega na tym, że musimy zabić Führera w momencie, kiedy on będzie schodził na dół. Generalnie, jeśli strażnicy nas wykryją, naszą obecność, nic się nie stanie pod warunkiem, że nie będzie to wykrycie na czerwono. Jeśli by to wykrycie było na czerwono, to w tym momencie byłoby zadanie nieudane. Natomiast jeśli jest na żółto, śmiało jeszcze to zadanie możemy wykonać, tak? Czyli kiedy zabijemy Führera w momencie, kiedy jest jeszcze ten żółty znacznik, to zadanie nam się zalicza w taki sposób, jakbyśmy zabili go całkowicie w ukryciu. Kluczowym momentem jest ta chwila, w którym używamy klawisza E i którym rozpoczynamy zabójstwo Führera. I jeśli nam się to udało do momentu, dopóki strażnicy całkowicie nas nie wykryli, tak jak ochrona, w tym momencie zadanie śmiało możemy mieć wykonane. Także dzięki za oglądanie kolejnego odcinka z cyklu gry poradniki do gry Sniper Elite cztery. Mam nadzieję, że się poradnik komuś przydał. To jest naprawdę bardzo łatwy, prosty sposób na wykonanie tego zadania. No i do usłyszenia w kolejnym poradniku z cyklu tej gry. Także trzymajcie się. Do usłyszenia do kolejnego poradnika. Cześć.